Czy wiesz, że od trzydziestego października twoja renta wdowia może znacząco wzrosnąć? Tysiące wdów i wdowców w Polsce mogą otrzymać nawet kilkaset złotych więcej miesięcznie dzięki nowym przepisom. Ale czy na pewno kwalifikujesz się do wyższych świadczeń? I co musisz zrobić, aby nie stracić tej szansy? Jeśli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi zmianami w polskim systemie emerytalnym i dowiedzieć się, jak maksymalnie wykorzystać swoje uprawnienia, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego ważnego materiału. Renta wdowia to temat, który budzi ogromne emocje wśród milionów Polaków. Od lat osoby owdowiałe walczyły o lepsze warunki finansowe, a w końcu ich głos został wysłuchany. System rent wdowich przechodzi właśnie rewolucyjną zmianę, która może odmienić sytuację materialną wielu rodzin. Nowe zasady, które wchodzą w życie trzydziestego października, to efekt długich prac legislacyjnych i społecznych nacisków na poprawę losu osób, które straciły swoich partnerów życiowych. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, zastanówmy się, dlaczego te zmiany są tak istotne i kogo właściwie dotyczą? Przez lata tysiące wdów i wdowców musiały wybierać między własną emeryturą a rentą rodzinną po zmarłym małżonku. Często oznaczało to dramatyczne decyzje finansowe, ponieważ można było pobierać tylko jedno z tych świadczeń. Wyobraź sobie sytuację, w której przepracowałeś całe życie, zbudowałeś swoje prawo do emerytury, ale jednocześnie twój małżonek również pracował i miał wysokie świadczenie. Po jego śmierci musiałeś zdecydować, czy lepiej pobierać swoją emeryturę, czy może rentę po zmarłym. Dla wielu osób był to niewyobrażalnie trudny wybór, który często prowadził do znacznego obniżenia standardu życia. Czy to sprawiedliwe, że ktoś, kto przez dziesięciolecia budował wspólnie z partnerem zabezpieczenie finansowe na starość, nagle musi rezygnować z części tych wypracowanych środków? Nowe przepisy wprowadzają tak zwany model zbiegu świadczeń, który pozwala łączyć własną emeryturę lub rentę z częścią renty rodzinnej po zmarłym małżonku. To fundamentalna zmiana w polskim systemie zabezpieczenia społecznego. Od trzydziestego października osoby owdowiałe będą mogły otrzymywać sto procent swojego świadczenia plus piętnaście procent renty rodzinnej po zmarłym małżonku. Alternatywnie będą mogły wybrać opcję odwrotną, czyli pobierać sto procent renty rodzinnej i piętnaście procent własnego świadczenia. Brzmi skomplikowanie? Nie martw się, za chwilę wszystko wyjaśnimy w prosty sposób. Kluczowe pytanie brzmi, kto dokładnie może skorzystać z nowych przepisów? Przede wszystkim osoby, które ukończyły wiek emerytalny. Dla kobiet to sześćdziesiąt lat, a dla mężczyzn sześćdziesiąt pięć lat. To oznacza, że nie każda wdowa czy wdowiec automatycznie otrzyma wyższe świadczenie. Musisz spełnić określone warunki wiekowe, co jest logiczne z punktu widzenia systemu emerytalnego. Kolejnym ważnym wymogiem jest to, że małżeństwo musiało trwać przynajmniej rok przed śmiercią współmałżonka.
Ten warunek ma na celu zabezpieczenie systemu przed ewentualnymi nadużyciami. Istnieją jednak wyjątki od tej reguły, na przykład gdy śmierć małżonka nastąpiła w wyniku wypadku po zawarciu związku małżeńskiego. Czy zastanawiasz się, ile dokładnie możesz zyskać dzięki nowym przepisom? To zależy od wysokości Twojego świadczenia i świadczenia po zmarłym małżonku. Załóżmy, że Twoja własna emerytura wynosi dwa tysiące złotych, a renta rodzinna po zmarłym małżonku to trzy tysiące złotych. Według starego systemu musiałbyś wybrać jedno z tych świadczeń, więc oczywiście wybierałbyś te trzy tysiące złotych. Ale według nowych zasad możesz połączyć te świadczenia. Jeśli wybierzesz wariant stu procent swojej emerytury plus piętnaście procent renty rodzinnej, otrzymasz dwa tysiące złotych plus czterysta pięćdziesiąt złotych, co daje dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych. Z drugiej strony, jeśli wybierzesz wariant stu procent renty rodzinnej plus piętnaście procent swojej emerytury, otrzymasz trzy tysiące złotych plus trzysta złotych, co daje trzy tysiące trzysta złotych. Wyraźnie widać, że w tym przypadku drugi wariant jest korzystniejszy. Ale to dopiero początek zmian. Rząd zapowiedział, że procent dodatkowego świadczenia będzie stopniowo zwiększany. Od stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku osoby uprawnione będą mogły pobierać sto procent wybranego świadczenia plus dwadzieścia pięć procent drugiego świadczenia. To oznacza, że korzyści finansowe będą jeszcze większe. Wracając do naszego przykładu, przy wyższych procentach różnica w miesięcznych dochodach może wynieść nawet kilkaset złotych więcej. Dla wielu emerytów i rencistów taka dodatkowa kwota to znacząca poprawa jakości życia, możliwość lepszego leczenia, zakupu leków czy po prostu godniejszego funkcjonowania na co dzień. Czy aby skorzystać z nowych zasad, musisz złożyć specjalny wniosek? To kolejne ważne pytanie, które nurtuje wiele osób. Jeśli już pobierasz rentę rodzinną lub emeryturę, Zakład Ubezpieczeń Społecznych automatycznie przeanalizuje Twoją sytuację i zastosuje nowe przepisy, jeśli będą dla Ciebie korzystne. Nie musisz więc biegać po urzędach ani wypełniać skomplikowanych formularzy. System powinien sam dostosować się do nowych regulacji. Oczywiście zawsze warto skontaktować się z ZUS, aby upewnić się, że wszystko jest prawidłowo przeliczone i że rzeczywiście otrzymujesz maksymalne świadczenie, do którego masz prawo. Ale co jeśli dopiero planujesz złożyć wniosek o rentę wdowią? W takim przypadku będziesz musiał wypełnić odpowiednie dokumenty i złożyć je w ZUS. Wniosek powinien zawierać wszystkie niezbędne informacje o Twoim małżeństwie, świadczeniach, które pobierasz, oraz świadczeniach, które pobierał zmarły małżonek. Pamiętaj, że kompletność dokumentacji znacząco przyspiesza proces rozpatrywania wniosku. Im szybciej dostarczysz wszystkie wymagane zaświadczenia, tym szybciej będziesz mógł cieszyć się wyższym świadczeniem.
Warto również pamiętać o pewnych ograniczeniach i wyjątkach. Nowe przepisy nie dotyczą wszystkich sytuacji związanych ze śmiercią małżonka. Na przykład jeśli ponownie wyszłaś za mąż lub wyszedłeś za mąż, możesz stracić prawo do renty rodzinnej po pierwszym małżonku. To logiczne z punktu widzenia systemu, ale może być bolesne dla osób, które pragną ułożyć sobie życie na nowo. Czy to oznacza, że osoby owdowiałe powinny unikać ponownego małżeństwa ze względów finansowych? To pytanie wykracza poza sferę legislacji i dotyka głębokich dylematów moralnych i osobistych. Kolejnym aspektem, który budzi wiele pytań, jest kwestia opodatkowania łączonych świadczeń. Czy wyższa kwota oznacza również wyższe podatki? Emerytury i renty w Polsce podlegają opodatkowaniu według tych samych zasad co inne dochody, więc jeśli twoje łączne świadczenie przekroczy kwotę wolną od podatku, będziesz musiał zapłacić podatek dochodowy. Jednak dla większości emerytów korzyści z nowych przepisów zdecydowanie przeważają nad ewentualnymi dodatkowymi obciążeniami podatkowymi. Nie można również zapominać o szerszym kontekście społecznym tych zmian. Renta wdowia to nie tylko suche liczby i przepisy prawne. To historia tysięcy ludzi, którzy stracili swoich najbliższych i muszą teraz radzić sobie sami finansowo i emocjonalnie. Nowe przepisy to wyraz solidarności społecznej i uznania dla tych, którzy przez lata budowali polską gospodarkę i system emerytalny. Czy możemy zrobić jeszcze więcej dla osób owdowiałych? Z pewnością tak, ale te zmiany to ważny krok we właściwym kierunku. Podsumowując, od trzydziestego października tysiące polskich wdów i wdowców będzie mogło skorzystać z korzystniejszych zasad pobierania świadczeń. Możliwość łączenia własnej emerytury lub renty z częścią renty rodzinnej to przełom, który realnie poprawia sytuację materialną osób owdowiałych. Jeśli spełniasz warunki wiekowe i inne wymogi, koniecznie sprawdź, czy nowe przepisy dotyczą Ciebie i ile możesz zyskać. Pamiętaj, że ZUS powinien automatycznie zastosować korzystniejsze rozwiązanie, ale zawsze warto to zweryfikować. Nie pozwól, aby biurokracja lub brak informacji pozbawił Cię świadczeń, które Ci się należą. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, podziel się nim z bliskimi, którzy mogą potrzebować tych informacji. Razem możemy sprawić, że żadna osoba uprawnioną nie straci szansy na lepsze życie.